Bracia Grimm, zagadka. Żył sobie niegdyś królewicz, który zapragnął ruszyć w świat i zabrał ze sobą jednego tylko wiernego sługę. Pewnego dnia jechał przez ciemny las, a gdy wieczór zapadł, nie mógł znaleźć nigdzie schronienia i nie wiedział, gdzie spędzić noc. Wtedy ujrzał maleńki domek, do którego zbliżała się młoda dziewczyna, a kiedy do niej podszedł, okazało się, że jest bardzo ładna. I królewicz zagadnął ją, mówiąc: Drogie dziecko, czy mógłbym wraz ze swym sługą przenocować w waszym domu? Owszem, odparła dziewczyna smutnym głosem, możecie przenocować, ale ja nie radziłabym wam tego czynić. Czemuż to? Zapytał królewicz. Dziewczyna westchnęła i rzekła: Macocha moja jest w zmowie ze złymi siłami i nie jest życzliwie usposobiona do obcych. Królewicz zrozumiał, że stoi przed domkiem czarownicy, ale że ciemno już było i nie mógł jechać dalej, postanowił nieustraszony młodzieniec przenocować u niej. Wiedźma siedziała w fotelu przed ogniskiem i spojrzała czerwonymi oczyma na przybysza. Dobry wieczór, zaskrzeczała i dodała życzliwie. Siądźcie i wypocznijcie. Rozdmuchała ogień, na którym gotowała coś w małym garnuszku. Pasierbica uprzedziła obu, aby byli ostrożni i niczego nie jedli ani nie pili, gdyż czarownica, gdyż czarownica robiła trujące napoje. Położyli się więc spać i spali spokojnie do rana. Gdy królewicz był już gotów do odjazdu i siadł na konia, rzekła czarownica: Zaczekajcie chwilkę, panie, przyniosę wam na pożegnanie puchar wina. Ale gdy weszła do izby, królewicz odjechał. I gdy staruszka wyszła znowu, zastała już tylko sługę, który ściągnął jeszcze koniowi popręgi. Zanieś to swemu panu, rzekła, ale w tej chwili puchar rozprysnął się i trucizna oblała konia, który natychmiast padł martwy. Sługa dogonił swego pana i opowiedział mu, co się stało. Nie chcąc zaś tracić prócz konia także siodła, wrócił po nie. Gdy jednak przybył do martwego rumaka, siedział już na jego ciele kruk. Kto wie, czy znajdziemy dziś coś lepszego, pomyślał sługa. Zabił kruka i zabrał go ze sobą.
Cały dzień jechali znowu przez las, a końca jego nie było widać. Pod wieczór napotkali karczmę i zajechali do niej. Sługa dał gospodarzowi kruka, aby go im ugotował na wieczerzę. Tymczasem karczma, do której zajechali, była jaskinią zbójecką. Gdy się ściemniło, przybyło dwunastu zbójników, którzy chcieli zamordować obcego i ograbić go. Przedtem jednak zasiedli do wieczerzy. Karczmarz zaś i żona jego, czarownica, zasiedli z nimi. Zaledwie jednak przełknęli łyk zupy zaprawionej mięsem kruka, padli wszyscy martwi na ziemię, gdyż kruk skosztował już mięsa zatrutego konia i sam był zatruty. W całej karczmie pozostała teraz tylko córka karczmarza, która była uczciwą dziewczyną. Otworzyła ona przed królewiczem wszystkie drzwi i pokazała mu nagromadzone skarby. Ale królewicz nic nie chciał z nich wziąć. Siadł na konia i odjechał ze sługą. Jechali długo, długo, aż przybyli do pewnego miasta, gdzie mieszkała piękna, lecz dumna królewna, która ogłosiła, że ten tylko zostanie jej mężem, kto zada jej zagadkę, której ona nie potrafi odgadnąć. Gdyby jednak odgadła, śmiałek musiałby oddać głowę pod topór. Trzy dni miała do namysłu, była jednak tak mądra, że zawsze przed określonym terminem odgadywała zagadkę. Dziewięciu już młodzieńców zginęło w ten sposób. Gdy królewicz przybył do owego miasta, oczarowany jej urodą, postanowił zaryzykować życie. Udał się więc do królewny i taką jej zadał zagadkę. Co to jest? Ktoś nie uderzył żadnego, a zabił dwunastu. Królewna nie wiedziała, co to jest. Myślała, ale niczego nie mogła wymyślić. Zaczęła szukać w księgach, ale nigdzie niczego podobnego nie mogła znaleźć. I jednym słowem mądrość jej się skończyła. Nie widząc innej rady, zawołała królewna służącą i kazała jej zakraść się do sypialni królewicza i podsłuchać, czy nie mówi on czegoś przez sen i nie zdradzi przypadkiem zagadki. Ale mądry sługa położył się do łoża swego pana, a gdy służąca przyszła, zerwał jej płaszcz, którym się okryła, i wypędził ją rózgą. Następnej nocy posłała królewna pokojówkę, aby ona próbowała podsłuchiwać. Ale sługa zerwał i jej płaszcz i wygnał ją precz.
Królewicz sądził teraz, że trzeciej nocy będzie zupełnie bezpieczny i położył się do swego łóżka. Tymczasem królewna sama przyszła, otulona w szary płaszcz, i siadła obok niego. A gdy sądziła, że już zasnął, przemówiła do niego, spodziewając się, że odpowie przez sen, jak się to często zdarza. On zaś wcale nie spał i wszystko doskonale słyszał. Królewna zapytała go: Ktoś nie uderzył żadnego? Co to znaczy? A królewicz odparł: Kruk, który jadł mięso zatrutego konia i od tego zdechł. Królewna pytała dalej: A jednak zabił dwunastu. Co to znaczy? Dwunastu zbójników, którzy jedli zupę z kruka i od tego umarli. Gdy królewna znała zagadkę, chciała się wymknąć, ale zanim uciekła, królewicz zerwał jej szybko szary płaszcz. Nazajutrz królewna ogłosiła, że odgadła zagadkę i przywołała dwunastu sędziów, przed którymi powiedziała wszystko. Ale młodzieniec poprosił o przesłuchanie i rzekł: Królewna zakradła się do mnie w nocy i wypytała mnie o wszystko, gdyż inaczej nigdy by nie odgadła. Wówczas sędziowie rzekli: Daj nam dowód, że mówisz prawdę. Królewicz zawołał sługę i kazał mu przynieść trzy płaszcze. Kiedy zaś sędziowie ujrzeli szary płaszcz, w którym chadzała zazwyczaj królewna, rzekli: Każcie przetkać ten płaszcz złotem i srebrem. Posłuży wam za płaszcz weselny.